Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj właśnie mija dokładnie rok, bo 7 maja 2024 roku odbyła się ta sesja, na której zostałem zaprzysiężony na prezydenta. Muszę powiedzieć, że ten rok to był jeden z najbardziej intensywnych w moim życiu. No nie jeden z najbardziej, najbardziej intensywny w moim życiu. I to tak zdecydowanie najbardziej. Wydarzyło się bardzo dużo różnych rzeczy. I za to wszystkie chciałbym podziękować. Za te, które wywołały uśmiech na twarzy i te, które niekoniecznie. Ale za wszystko chciałbym podziękować i Wam, dziennikarzom tutaj, i mieszkańcom, i wszystkim, którzy, moim współpracownikom, którzy w tym procesie ze mną uczestniczyli. To był rok różnych zmian, modernizacji, modyfikacji, również personalnych, ale i takich organizacyjnych. Było tego naprawdę dość sporo, zarówno w samym urzędzie miejskim, jak i w spółkach miejskich. Rozpoczęliśmy procesy odbudowywania albo modernizacji tam, gdzie uznaliśmy, że są zbyt słabe. Takim, o którym na pewno bardzo, którym trzeba wspomnieć, to jest ta część odpowiedzialna za fundusze, szczególnie te unijne, bo komórka praktycznie nie istniała, a zbliżał się, czy już można powiedzieć, trwał okres programowania i zbliżała się konieczność aplikowania o środki przede wszystkim z ZIT-u. I tam były duże ryzyka, że utracimy i to dziesiątki milionów złotych, o czym wówczas pracownicy mówili tak wprost, bez ogródek. Udało się ten proces zatrzymać, zmodyfikować i zmienić. Złożyliśmy wnioski na znacznie większe pieniądze niż wcześniej planowaliśmy. Zaaplikowaliśmy i ten wniosek jest w trakcie weryfikacji teraz o ITS i System Informacji Pasażerskiej. To jest ponad 50 milionów złotych. Stacja przesiadkowa czy centrum przesiadkowe w Jamnie ponad 40 milionów. Początkowo te dwie inwestycje były planowane na 16 i 8. Jak słyszycie, to jest już ponad 90 milionów złotych. Ale w ten sposób też spowodowaliśmy, że ten ryzyko utraty środków w zasadzie nie istnieje. Ale też intensywne prace z ministerstwem spowodowały, że w zasadzie dosłownie na dniach dostaliśmy informację, że zmienili swoje zdanie, jeśli chodzi o konkurs na zakup autobusów. Bo w 2023 roku pojawiła się informacja, że zakup autobusów w ramach ZIT-u z tego komponentu feniksowego będzie niemożliwy. Dzisiaj jest możliwy. Będzie konkurs dedykowany w ramach tych środków, które zostały jeszcze nie zagospodarowane w ramach ZIT-u. Jakby to będą pieniądze dedykowane tylko tym gminom, które są w naszym ZIT-ie. Oprócz tego będzie też konkurs taki ogólnopolski. Czyli coś, co było wcześniej niemożliwe, stało się możliwe dzięki intensywnym zabiegom również w Warszawie.
Wydarzyło się bardzo wiele różnych rzeczy w każdej w zasadzie sferze, dziedzinie życia. Zaaplikowaliśmy i dostaliśmy pieniądze na budowę nowego żłobka razem z VAT-em, co nie jest bez znaczenia, bo jesteśmy jedną z niewielu takich gmin w kraju, gdzie udało się również otrzymać pieniądze na VAT, ponad 7 milionów złotych całość. Dostaliśmy również pieniądze na place zabaw, co pani minister cały czas podkreśla, że inspiracją takim, można powiedzieć, tym głównym czynnikiem, żeby taki program ministerialny stworzyć, była wizyta tutaj właśnie w Koszalinie wtedy kiedy rozmawialiśmy o odpłatności za żłobki. I dostaliśmy po 300 tysięcy na w zasadzie każdy żłobek, który mamy i zbudujemy place zabaw przy każdym ze żłobków za właśnie 300 tysięcy złotych każdy. Obiecywałem w kampanii i miasto czyniło zabiegi przez lata, żeby województwo zachodniopomorskie prowadziło lub współprowadziło którąś z instytucji kultury. Udało się to zrobić już w pierwszym roku. Jak wiecie Państwo, podpisaliśmy umowę z marszałkiem i Teatr, Bałtycki Teatr Dramatyczny jest współprowadzony i współfinansowany teraz i przez marszałka. To daje też taką stabilizację i samemu teatrowi, i taką możliwość też planowania rozwoju. Jeżeli chodzi o system gospodarki odpadami, też bardzo, bardzo ważny. Zmieniliśmy sposób naliczania opłat na taki bardziej sprawiedliwy. Dzisiaj to już nie jest tylko od gospodarstwa, czyli rodzina czteroosobowa, która produkuje znacznie więcej odpadów niż samotna czy we dwójkę mieszkająca babcia z dziadkiem. Dzisiaj te opłaty są różne. Jest system na pewno bardziej sprawiedliwy. Odbywały się konsultacje społeczne na wszelakie różne tematy, jeżeli chodzi właśnie o odpady, komunikację autobusową, zasady sprzedaży mieszkań. W zasadzie konsultacji, które przeprowadziliśmy, było cała masa. Również rozpoczęliśmy konsultacje na temat zagospodarowania czy w ogóle organizacji ruchu i w ogóle życia w Śródmieściu. Odbyło się pierwsze ze spotkań w Bibuła z przedsiębiorcami, bo do nich było adresowane. Ale takim namacalnym efektem jest przebudowa ulicy Zwycięstwa. Ona się rozpoczęła i choć mieliśmy już odebrany projekt od wykonawców budowy czy ulicy, który tak naprawdę utrwalał to, co było, czyli cztery pasy, po dwa pasy w każdym kierunku i nawet z buspasem, to wykonawcy tego projektu zgodzili się go przeprojektować tak, żeby to było po jednym pasie i z dużą ilością zieleni, parkingów i szerokimi chodnikami, żeby ten proces modernizacji Śródmieścia naprawdę rozpocząć. Nie tylko o nim cały czas mówić latami, ale naprawdę, żeby on się zaczął i on się zaczął. Słyszeliście Państwo na ostatniej sesji, radni się zgodzili, za co bardzo dziękuję.
Na to, żebyśmy złożyli i w konsekwencji, mam nadzieję, podpisać umowę z BGK na, cały czas była mowa o pożyczce. Tak naprawdę to jest instrument finansowy. Unijny instrument finansowy, czyli unijne pieniądze zwrotne na 0% z możliwością umorzenia 5%, które rozpoczniemy spłacać po nawet pięcioletnim okresie karencji, po zakończeniu całej inwestycji, którą musimy zakończyć do 30 roku. Czyli 30 rok plus 5 lat i dopiero rozpoczynamy spłatę, 20 lat spłaty. Za 30 lat te pieniądze, które chcemy teraz wziąć, będą zupełnie miały inną wartość niż mają dzisiaj, a pozwoli to dokończyć proces modernizacji ulicy Zwycięstwa między innymi, bo też właśnie na te właśnie pieniądze, na ten cel będą służyły. Czyli przebudujemy całą ulicę Zwycięstwa do końca, aż do dworca, razem z ulicą Dworcową, 1 Maja i Młyńską. To będzie proces, który się domknie, którym już nie będzie tylko cały czas mówimy o tym, że mamy jakieś koncepcje, to teraz zamieniamy w projekt i ruszamy już z pracami. Tam też zapisaliśmy pieniądze na zakup autobusów, ale zdecydujemy dopiero, czy je wykorzystać, bo to jest tak naprawdę, mamy je w dyspozycji, ale jeśli te konkursy z Feniksa faktycznie staną się faktem i zakupimy pieniądze za pieniądze, autobusy za pieniądze z dotacji, no to oczywiście nie będziemy ich pożyczać na ten sam cel. Ale takich różnych rozpoczętych procesów jest naprawdę mnóstwo. Każdy proces inwestycyjny trwa od pomysłu przez proces jego projektowania, zdobywania pieniędzy, po samą realizację to są lata. Myślę, że w tym pierwszym roku udało się zrobić i tak całkiem sporo. Powołaliśmy Radę do Spraw Zwierząt. To też nie było takie bez znaczenia, bo w czasie kampanii to był bardzo taki, wręcz takie duże oczekiwanie, żeby taka rada powstała, ale powstała od razu w zasadzie, zaraz po wyborach. Schronisko stało się odrębnym bytem, jest samodzielną instytucją. To też było zaraz po wyborach od razu. Rozpoczęliśmy też całą masę różnych inwestycji, takich jak na przykład dwa orliki przy koszalińskich szkołach, ale zaaplikowaliśmy też, bo to też o tym często dostaję pytania. Tak jak obiecałem, złożyliśmy aplikację do Ministerstwa Sportu na orlik przy ulicy Żytniej. Czyli te starania też prowadzimy. Tych rzeczy jest mnóstwo, jak sami Państwo widzicie, zostały tu na tych planszach przynajmniej część wypisana. Są jeszcze te rzeczy, które rozpoczęliśmy w spółkach. Notorycznie zalewane centrum, miejskie wodociągi, kanalizacja, przygotowali koncepcję z całym szeregiem bardzo już takich konkretnych rozwiązań i złożyli też wniosek aplikacyjny na 40 kilka milionów złotych do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, też w ramach tych środków feniksowych. Spodziewamy się te pieniądze dostać i rozpocząć też właśnie proces modernizacji systemu kanalizacji deszczowej, szczególnie w centrum miasta, bo to jest bardzo duża, duża zlewnia.
Miejskie wodociągi i kanalizacje również złożyły do BGK też wniosek o taką pożyczkę na modernizację oczyszczalni. Oczyszczalnia, szczególnie ten ostatni fragment, jest naprawdę w tragicznym stanie i ten proces musi się rozpocząć to bardzo szybko. Jak tylko te pieniądze wpłyną, oczywiście też te procesy, te prace projektowe i wykonawcze też się zaczną. W MEC dzisiaj z 5 kotłów 4 są węglowe, co powoduje, że wspólnik, którego mamy, Engie, nie chce w takiej koncepcji w ogóle brać udziału. Jest decyzja Francuzów, żeby z takich spółek się wycofywać. Musimy koniecznie rozpocząć ten proces modyfikacji, modernizacji właśnie kotłów mecowskich, tak żeby dekarbonizować Koszalin. W Słupsku się to już udało, u nas żadne takie działania w zasadzie nie zostały podjęte. Ten proces przechodzimy teraz. Prezes Mecu też aplikuje w 3 różnych programach o pieniądze na modernizację samego Mecu. Pewnie o wielu rzeczach nie powiedziałem, ale tego jest naprawdę dość dużo i tak jak powiedziałem, wiele rzeczy zostało rozpoczętych, co będziemy w kolejnym roku i kolejnych latach kontynuować i będą stawały się faktem.
Ja przede wszystkim bardzo dziękuję za zaufanie, że mogłem pracować i pracuję nadal przez ten rok i następny. Mam nadzieję, że będziemy nadal rozwijać to miasto. Szanowni Państwo, oprócz tych dużych, o których Pan powiedział, Pan Prezydent, jeszcze są te mniejsze inwestycje, które były niestety zaniechane wcześniej, chociażby nakładki bitumiczne, czyli program tak zwanych dywaników, który przestał funkcjonować jeszcze za tamtej kadencji, już przestał funkcjonować. Wprowadziliśmy go od razu w tej kadencji. Pierwsze ulice zostały w tamtym roku zakończone, chociażby ulica Wewnętrzna Młyńska, tak od dawna oczekiwana, czy ulica Barlickiego, przepraszam. Te ulice zostały zrobione, zmodernizowane. Również przygotowujemy dalsze plany i za chwilę będą następne przetargi na następne ulice, czyli program dywanikowy, program remontowy chodników również zaistnieje wreszcie i będzie działał. Także te wszystkie i program również dróg gruntowych, modernizacja dróg gruntowych też będzie kontynuowana. Szanowni Państwo, jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. Wchodzimy, stworzyliśmy in-house, czyli w powierzenie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. W tej chwili weszło już w powierzenie, gdzie miasto Poprzez powierzenie Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej będzie w tej chwili już pracowało w taki sposób, że będziemy mogli spokojnie zlecać działania dotyczące oczyszczania chociażby miasta. Również, Szanowni Państwo, no w tej chwili w cudzysłowie oczywiście w skrócie powiem, że za chwilę będzie już otwarty <clears throat> przetarg i będą oferty sprawdzane na spalarnię. Także bardzo, bardzo wiele rzeczy się wydarzyło w ciągu tego jednego roku.
Na początku chciałbym podziękować serdecznie panu prezydentowi za możliwość współpracy. Państwu dziennikarzom podziękować za mobilizację do pracy. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o płaszczyznę społeczną, kulturalną, sportową, edukacyjną, w ciągu tego roku minionego wiele się wydarzyło. Jeśli chodzi o sprawy społeczne, już pan prezydent powiedział, budujemy nowy żłobek na ulicy Sarzyńskiej. Aplikowaliśmy o 7 milionów, które otrzymaliśmy, ale także modernizujemy place zabaw przy oddziałach żłobkowych w kwocie 1,5 milionów złotych. Jeśli chodzi o aspekt kulturalny, to już tak samo pan prezydent powiedział, współprowadzimy instytucję Bałtycki Teatr Dramatyczny razem z marszałkiem, co daje możliwość oczywiście tej instytucji się rozwijania i poszerzania horyzontów kulturalnych. Ale jeśli chodzi o takie też miękkie zwane projekty, czyli szereg imprez, poszerzamy formułę, poszerzone Dni Koszalina, poszerzone Noce Muzeów, poszerzone różnego rodzaju eventy, imprezy organizowane przez nasze instytucje, z czego jesteśmy niezmiernie dumni, że młodzi koszalinianie i seniorzy także w tych projektach uczestniczą, bo wspólnie możemy budować tą naszą koszalińską tożsamość. Jeśli chodzi o aspekt sportowy, to także na tej niwie możemy pochwalić się wieloma wydarzeniami. Najpierw powiem o modernizacji wszystkich orlików koszalińskich administrowanych przez Zarząd Obiektów Sportowych, a także przez koszalińskie placówki oświatowe, ale właśnie te eventy sportowe, które odbywały się na hali widowiskowo-sportowej, budowały ten nasz Koszalin i rozsławiały i reklamowały nasze piękne miasto. Mam tu na myśli mecz pierwszej reprezentacji Polski w piłce ręcznej kobiet z Macedonią Północną, jeśli chodzi o kwalifikacje do Mistrzostw Europy. Także możemy się pochwalić, na Dni Koszalina będzie turniej piłki siatkowej, gdzie wystąpi reprezentacja Polski razem z trzema reprezentacjami. Mówimy tutaj o siatkówce żeńskiej. Jeśli chodzi o Stadion Bałtyku, to także mieliśmy możliwość oglądania zespołu kadry narodowej U17, która swoje mecze rozgrywała w kwalifikacjach do Mistrzostw Europy właśnie w tej kategorii wiekowej. Jeśli chodzi o edukację, gdzie ogrom pieniędzy właśnie z naszego budżetu idzie na edukację, to możemy się pochwalić kontynuacją programu Koszaliński Czas Zawodowców, czyli jest to skierowane do uczniów szkół zawodowych, żeby kształcić i przygotowywać do rynku pracy. Kształcimy tych młodych ludzi, żeby właśnie byli specjalistami w zawodach, zostawali w Koszalinie, ale ten projekt i szereg innych projektów skierowanych jest nie tylko do uczniów, ale także do nauczycieli i także do rodziców, bo tożsamość szkolną tworzą nie tylko uczniowie, nie tylko nauczyciele, ale w szczególności rodzice. Ten rok, który jest za nami, prezydentury, możemy powiedzieć, że wykorzystaliśmy go w pełni. Oczywiście patrzymy z optymizmem w przyszłość. Zachęcamy wszystkich koszalinian, żeby wspólnie działali, bo tylko wspólne działania na tych płaszczyznach społecznych mogą spowodować, że nasze miasto będzie piękniejsze, nasze miasto będzie przyjazne do życia, a takie już na pewno jest.
Jako przewodnicząca Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej, prowadząca klub 15-osobowy. Klub składa się nie tylko z członków Platformy Obywatelskiej, ale również z innych osób, które działają w różnych sferach w naszym mieście. Jest to o tyle ważne, że każda z tych osób ma autonomiczny swój głos i wspólnie chcemy wspierać i wspieramy pana prezydenta Tomasza Sobieraja. Idąc razem do wyborów, mieliśmy nadzieję i dalej mamy, że nasze miasto Koszalin będzie miastem, które będzie przyjazne, które będzie społeczne i które będzie otwarte na różnorodność, na wszystkich ludzi i wszystkie grupy społeczne. Ten proces się zaczął. My wspólnie z klubem Koalicji Obywatelskiej trzymamy kciuki, ale również wspieramy, rozmawiamy, podpowiadamy i dyskutujemy z panem prezydentem i nieraz toczymy spory. To nie jest tak, że wszystko jest tak fajnie, natomiast cieszę się, że pan prezydent jest otwarty. Będąc już radną przez 4 kadencje, po raz pierwszy spotkałam się z takim prezydentem, który jest tak otwarty na dyskusję i potrafi znieść głosy wszystkiej naszej piętnastki, bo to jest bardzo ważne. Wcześniej nie było takiego pola do dyskusji. I to się też nazywa podejściem obywatelskim i społecznym. My, radni, jesteśmy przedstawicielami państwa, mieszkańców i mieszkanek Koszalina. I chcemy państwu służyć jak najlepiej możemy. Jesteśmy tym pierwszym kontaktem z prezydentem i z wiceprezydentami. Dlatego zapraszamy państwa do kontaktu z wszystkimi radnymi, a głównie z Koalicji Obywatelskiej. Natomiast panu prezydentowi i wiceprezydentom wszystkim oraz pani sekretarz, pani skarbnik gratulujemy, bo był to bardzo, bardzo trudny rok. Ja z racji tego, że przez wiele lat byłam księgową, wiem, że budżet nie przedstawiał się różowo, natomiast widzę światełko w tunelu i tutaj pod wodzą dosłownie pana prezydenta myślę, że za 4 lata będziemy mogli się właśnie takim Koszalinem naszych marzeń pochwalić. Na to liczę i na to liczą nasi radni. Oczywiście Koalicja Obywatelska wspiera pana prezydenta.